Znaki drogowe pionowe. Na początek przypomnijmy, że znaki drogowe dzielimy na znaki poziome, czyli takie, które namalowane są bezpośrednio na jezdni, jak na przykład linie ciągłe lub przerywane czy strzałki wyznaczające kierunki jazdy, oraz na znaki pionowe, które montowane są na różnych konstrukcjach, najczęściej na słupach stawianych obok drogi lub bezpośrednio nad nią. Przyjrzyjmy się teraz najważniejszym znakom drogowym pionowym. Znaki ostrzegawcze. Znaki ostrzegawcze ostrzegają kierowcę o niebezpieczeństwie na drodze. Oto najważniejszy z nich. Niebezpieczny zakręt, w tym przypadku w prawo. Widząc taki znak przy drodze, kierowca powinien zwolnić i zachować ostrożność. Dwa niebezpieczne zakręty, z których pierwszy jest w lewo. Skrzyżowanie dróg. Skrzyżowanie z drogą podporządkowaną, w tym przypadku z prawej strony. Skrzyżowanie z drogą podporządkowaną występującą po obu stronach. Przejazd kolejowy z zaporami. Przejazd kolejowy bez zapór. Przejście dla pieszych. Oraz szczególnie ważny znak ustąp pierwszeństwa, który w odróżnieniu od pozostałych znaków ostrzegawczych skierowany jest wierzchołkiem do dołu. Znaki zakazu. Znaki zakazu wprowadzają ograniczenia ruchu pojazdów i zabraniają określonych manewrów. Oto najważniejszy z nich. Zakaz ruchu w obu kierunkach. Znak ten zabrania poruszania się na jezdni, przy której stoi. Zakaz wjazdu. Zakaz wjazdu rowerów. Zakaz skrętu, w tym przypadku w prawo. Pierwszeństwo dla nadjeżdżających z przeciwka. Widząc taki znak przy jezdni, musimy pamiętać, aby ustąpić pierwszeństwa wszystkim pojazdom, które nadjeżdżają z przeciwka. Zakaz postoju. Na jezdni, przy której stoi ten znak, nie możemy zatrzymać się na dłużej niż jedną minutę. Zakaz zatrzymywania się. Znak ten całkowicie zabrania zatrzymywania pojazdu. Zakaz wyprzedzania. Znak stop. Widząc taki znak, musimy zawsze najpierw się zatrzymać. Strefa ograniczonej prędkości. Znak ten zabrania przekraczania prędkości wskazanej na znaku. W tym przypadku nie można jechać szybciej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ten szczególny znak informuje nas o końcu jakiegoś zakazu, na przykład zakazu przekraczania prędkości. Znaki nakazu. Znaki nakazu wskazują nam, jaki sposób jazdy obowiązuje nas na danej drodze. Najważniejsze z nich to nakaz jazdy w prawo przed znakiem, nakaz jazdy w prawo, ale dopiero za znakiem, nakaz jazdy prosto, nakaz jazdy z prawej strony znaku. Ruch okrężny. Ten znak nakazuje kierującemu jazdę zgodnie z zasadami obowiązującymi na rondzie. Droga dla rowerów. Ten znak nakazuje rowerzystom jazdę wyznaczoną dla nich drogą. Droga dla pieszych. Znak ten nakazuje pieszym poruszanie się wyłącznie wyznaczoną dla nich drogą. Znaki informacyjne. Znaki informacyjne informują nas o rodzaju drogi i znajdujących się przy niej obiektach. Oto najważniejsze z nich. Droga jednokierunkowa. Ten znak informuje nas, że jesteśmy na jezdni, na której ruch odbywa się wyłącznie w jednym kierunku. Droga bez przejazdu. Znak ten informuje nas, że na przeciwległym końcu drogi nie ma połączenia z inną drogą. Mówiąc potocznie, jest to tak zwana ślepa ulica. Przejście dla pieszych. Droga ekspresowa. Autostrada. Obszar zabudowany. Znak ten widzimy najczęściej przed wjazdem do wsi lub miasta. W obszarze zabudowanym obowiązuje limit prędkości. Droga z pierwszeństwem. Ten znak o szczególnym kształcie informuje kierującego o pierwszeństwie przejazdu. Na koniec ciekawostka. Czy wiesz, że w strefie zamieszkania pieszy ma bezwzględne pierwszeństwo przed każdym pojazdem? Znaki informujące o początku strefy zamieszkania widujemy najczęściej przy wjeździe na osiedle mieszkaniowe.